Mateusz Kaniowski, ze mną mistrz bitwy o południe, najlepszy w polski freestyle'owiec w tym momencie, Filipek.
Witam, a ze mną najlepszy organizator Pueblos! <laughs>
Fifi, miałeś ciężki pojedynek, pierwszy słowny jako mistrz Polski, który przegrałeś ostatnio.
Znaczy tak, internet osądził, że przegrałem, natomiast ja uważam, że jeżeli chodzi o treść, nie przegrałem tego pojedynku.
A ja nie uważałem przez internet, ja uważałem, bo widziałem twoje Instastory.
No to tak, no to, ale czy ja powiedziałem, że dosłownie 1 do 1, że przegrałem? Na pewno, że pokazałem, tak, no to można tak osądzić, to prawda.
Nie, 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 ale napisałeś... Ty, Fifi, przyznajesz się do takich rzeczy?
Ja uważam, że błądzić rzecz ludzka i generalnie pokorą się w życiu więcej, jeżeli nie jest fałszywa, zajdzie niż, wiesz, wywindowanego. Ale no taka prawda, uważam, że wszystko, co mówiłem treściowo, dalej się pod tym podpisuję, natomiast forma, jaką zaprezentowałem, no była taka trochę rynsztokowa, wiesz, to jest taka forma o 3:00 w nocy u ryby na chacie, jakby grając w FIFA, nie? Jakby jak się z kimś kłócisz. Nie powinienem w taki sposób gadać do człowieka, którego tam widziałem drugi czy trzeci raz w swoim życiu, jakichś podtekstów o chuju w dupie Rafalali. Tylko z drugiej strony powiem teraz tak, bo u ciebie...
Właśnie mogę ci tylko... A dobra, dokończ.
Nie, no dobra, no to powiem.
Nie, bo jestem ciekawy, czy nie bałeś się odpowiedzi Rafalali. Czy nie chciałeś wejść do tych drzwi, w które nie chcesz wejść?
<laughs> Włożyć klucz do tej dziury. <laughs>
Właśnie się zastanawiałem, czy ty nie chcesz popełnić tego błędu, dlatego...
Słuchaj, pamiętaj, że ja jestem z Wrocławia, nie z Warszawy. Jak melanżowałem kiedyś bardziej, to we wrocławskich klubach, we wrocławskich domówkach. Ja nie jestem warszawskim celebrytą, bo to na nich najwięcej ma papierów Rafalala i najwięcej filmików, więc myślę, że jestem czysty. A w ogóle Rafalala kiedyś udostępniała mój numer rapowy. No, słuchaj, prawda jest taka, a propos tego wszystkiego, że tam atmosfera na Cage'u była trochę jak przy piwku ze znajomymi, że wszyscy siedzieliśmy, mnie te Cage już nie stresują, to był 8. czy 6. raz, jak tam byłem, face to face Ferrari miałem, czy z Darolwem i tak dalej i siedziałem sobie jak na takim wyjebaniu. I ja zapominam, że 100 tysięcy osób to ogląda, czy 90, no jakbym to lepiej, wiesz, do tego podszedł, to bym merytorycznie mu wyjaśniał, że nie lubię cię na przykład, w sensie mam do ciebie pretensje takie, jesteś osobą publiczną, w ogóle co to jest za argument, że ja nie mogę kogoś oceniać, bo go nie znam. No to na takiej samej zasadzie komentary nie powinno działać w Polsce, no nie wiem, nie można oceniać ruchów na przykład niektórych zawodników czy innych.
Też uważam, że masz w 100% rację, bo jednak ludzie to, co udostępniają, wiadomo, nie można ufać plotkom, ale jeżeli ktoś sam coś wrzuca...
Dokładnie, ja nie mówię o Sebastianie Fabijańskim, wiesz, no może jest inny prywatnie, ale ja mówię o tej postaci, którą on wykreował, mówiłem o tej postaci, którą wykreował w necie. Tylko że prawda jest taka, że no nie w takiej formie, ja powinienem, wiesz, powiedzieć, widzisz, ktoś dzwonił, mówiłeś, że u Stanowskiego, że oddasz pieniądze na akcje charytatywne, po 2 latach Wymigujesz się od tego jakimiś dziwnymi tekstami o inflacji. I powinienem mówić, za to cię nie lubię, za to, za to, za to, a nie, że tam siedzieć, no bo jednak nie okazałem mu szacunku takiego podstawowego, jakiego się okazuje człowiekowi i za to przepraszam widzów.
Natomiast niektórzy pisali również, że Sebastian cię zmanipulował, a właściwie zmanipulował widzów, podnosząc głos, przekrzykując cię,
Oczywiście, bo on jest bardzo dobrym aktorem, z tego co słyszałem, i ja nie znam się na jego filmach, nie oglądam za dużo filmów, na przykład wolę sobie poczytać jakąś książkę, jakiś kryminał. Natomiast tak, no wiesz, widz Fame MMA jest dość, jakby to powiedzieć, osobą emocjonalną, taką lubiącą skrajnych bohaterów, pozytywnych i negatywnych. Tam raczej nie ma takich analiz, że ten się zachował w tym momencie dobrze, tamten w tym i wiesz, i tu tak wiesz, to nie jest jak Wardęga analizowanie, tam jest albo jebać, albo zajebiście. No i widzisz, no i tydzień po tym, jak na Cage'u wszyscy cisnęli Fabijańskiego, Sebastiana, to tydzień później stał się pozytywnym bohaterem. No i no bo zjadł Filipka, wyjaśnił go słownie, widziałem jakieś szoty na TikToku.
bo zjadł Filipka.
Ciekawe to jest właśnie pod kątem socjotechniki, jak to wszystko działa, wiesz, jakiś taki urywek, no ale ja na tym urywku wypadłem źle i to jest tylko i wyłącznie moja wina, więc tak musiało być.
A ja chciałem teraz pochwalić EBEB, bo Ryba oglądał przy mnie odcinek u EB, ja też oglądałem tylko ten i tam jest ten moment, jak mówisz, że idziesz do toalety i zaczynasz tańczyć, nie? I to jest po prostu tak ścięta. Ryba stoi i mówi, ty, Filipek faktycznie jakoś tragicznie, po co on tam tańczył? Nie?
Ale słuchaj, to ja mam ziomek taki w panczerze, mówi, ty co ty odjebałeś z tym kurwa tańcem? Mówi, ty tobie się odkleiło? Ja mówię, jakim tańcem? To jest przeróbka EBEB. On mówi, ja pierdolę, naprawdę ja myślałem, że tobie się odkleiło po prostu. Ale do czego chciałbym jeszcze nawiązać a propos tego wszystkiego, to masz rację, faktycznie, bo widzisz, ja w przestrzeni publicznej, ja jestem takim, jakby to powiedzieć, naturalem w tym wszystkim. Ja, wiesz, ludzie widzieli, jak ja popełniam błędy, jak ja znowu wznoszę się, te wszystkie bitwy freestyle'owe, mnie kiedyś zjadł Kaz, jakby, wiesz, była beka, potem ja zjadłem kogoś innego i wiesz, i ja jestem w tym wszystkim stawiam na naturalność, nie na prostactwo, dlatego też przegiąłem, ale na naturalność. Natomiast Sebastian Fabijański jest aktorem. On nawet jak mówi dzisiaj na odprawie, mówił, że nie życzy sobie, żeby rzucać tekstów o Rafalali, bo ma potwierdzenie prawnika, to nawet to mówił tak groźnym głosem, że wiesz, że wszyscy go słuchali, więc pewnie mówcą jest lepszym ode mnie. Natomiast <laughs> właśnie na odprawie rzucał to raczej w przestrzeń, nie wiem, czy to było do mnie, natomiast faktycznie na pewno jest mówcą lepszym ode mnie, ale w takiej formie, a jest jeszcze treść.
Czyli groził ci na backstage'u.
Uważam, że treść jest mimo wszystko ważniejsza.
Fifi, czy ty jesteś zagubiony w życiu?
Co to za pytanie? Kurde, jak cię znam, to pewnie to jest jakieś podchwytliwe pytanie, które wcale nie muszę mega analizować pod kątem.
Nie pytam tylko, czy jesteś zagubiony.
Trochę jestem, a trochę ostatnio wychodzę na prostą.
Okej, a Sebastian jest zagubiony?
Wydaje mi się, że jest, ale żeby odpowiedzieć na to, czy jest zagubiony, to faktycznie musiałbym go poznać prywatnie. Tak jak mogę powiedzieć na przykład, że on mi się nie podoba publicznie i uważam, że nie ma w tym nic złego, natomiast tak jakbym chciał powiedzieć, że jest zagubiony, no to według mnie wiadomo, mógłbym to komentować na taki, każdy, kto by się rozstał ze swoją partnerką, wydaje mi się i wiesz, i z którą ma dziecko, byłby zagubiony, ale ja nie wiem tego, czy on się czuje zagubiony, więc nie powinienem takich rzeczy mówić. Akurat to jest taka stopka prywatności, uważam, której ja nie powinienem tykać.
Natomiast ja osobiście mam często tak, że patrzę na kogoś, jak ktoś się wypowiada, patrzę mu w oczy i bardzo dużo o tej osobie wiem. No to tak zapytałem, czy on jest zagubiony w twoim zdaniu.
Nie o mnie, co wiesz. <laughs> Za dużo.
Nie no, wydaje mi się, że tam labiryntami błądzisz momentami, nie?
Demonetyzację zaraz tutaj wyłączam.
Dobrze, idziemy dalej. Karaś. I to nie Patryk, tylko Robert. Czy doszły do ciebie słuchy o jego kontuzjach, ponieważ kiedy on wychodził na konferencję, siedziałem tutaj z dziennikarzami, wszyscy wymieniali po kolei, co mu jest, więc zakładam, że ty jako jego rywal też na pewno wiesz wszystko.
No doszło do mnie na pewno, że sobie złamał kość śródstopia, tak chyba, podczas obrotówki
Której nogi, prawej czy lewej?
lewej.
Okej, i teraz poproszę o zbliżenie na dół.
To
Czy masz zamiar zrobić w pewnym momencie w klinczu stąpy, czy nie?
na moje buty? A tak, że chcesz. Tak. A możesz to zrobić trochę, bo mam...
Piętą najlepiej, stary. <laughs> Nie, no nie.
Przepraszam, aż się oplułem <laughs> z radości. Nie, nie mam raczej. Wiesz co, ja... Robert Karaś jest taką osobą, do której ja czuję szacunek bardzo.
Ale to jest walka. Nie masz zamiaru, Róża, ale zawsze robił stąpy.
Ale no to on walczył w MMA chyba, chociaż nie, może on też...
Ale w K1 też możesz robić stąpy, tak mi się, jest na 90% pewny.
Nie wiem. Kurczę, szczerze uważam, że moje umiejętności są na tyle lepsze, że jestem w stanie wygrać i bez takich zagrywek ostatecznych, tak bym powiedział.
Złamana stopa. Co jeszcze?
No chyba żebro coś tam było, tak?
Co jeszcze?
No chyba tyle. Czy coś jeszcze było? Coś...
To jeszcze o dwóch rzeczach, co mi słyszałem tutaj w kuchni, znaczy w kuchni, na backstage'u. W jadłodajni.
Wszystko wpierdalać, <laughs> zanim ja przyjdę tam sobie kawkę zrobić. Szczerze uważam, że adrenalina u niego będzie tak działała, że nie będzie w stanie tego...
Jak komuś rozczłonkujesz złamaną kość.
No tak, no to wiadomo, ale czy taki mały Filipciu jak ja może <laughs> kogoś rozczłonkować? Nie.
Wiesz co, ja ogólnie zauważyłem, jak ostatnio wchodził Robert Karaś na konferencję, że on szedł tak bardzo... Patrzysz i widzisz, że coś jest.
Tak, ale konferencja była 4 tygodnie temu, a jakby widziałem, że dzisiaj chodził normalnie. Wiesz co?
Znaczy też na to zwróciłeś uwagę wtedy.
Tak, widziałem, że trochę utykał tak na nogę, ale z drugiej strony, wiesz, no nie miał kul czy czegoś takiego. Ja uważam, tak naprawdę szczerze, że to będzie walka Moja kolejny raz z gościem, który ma lepsze warunki fizyczne ode mnie, ale niedużo, to prawda, ale ma lepsze warunki fizyczne ode mnie, ma dłuższy zasięg ramion i to jest też dla mnie taka akcja, że chciałbym wejść wyżej, wiesz, o co chodzi.
Niedużo.
Mieć kogoś takiego na rozkładzie, z całym szacunkiem do niego jak Robert Karaś, we freak fightach jest mocną rzeczą. I wiesz, to już, wiesz, ja szanuję umiejętności sportowe Daro Lwa, <laughs> bo wiem, jak to może być odebrane, ale jakieś ma.
Czemu się zaśmiałeś?
Jakby Daro Lew jest dobry technicznie. I wiesz, i natomiast ludzie wiem, jak na niego patrzą. Natomiast z Robertem Karasiem jest tak, że ludzie nie wiedzą, jakie ma umiejętności, ale z miejsca przez to, że jest Robertem Karasiem, to mają go, wiesz, za kogoś, kto będzie niezniszczalny w tej klatce.
Odwróciłem twoje kursy.
Zastanawiałem się, dlaczego te kursy się odwróciły. No zobaczymy, no wiesz, jutro są tarcze. Możliwe, że Robert nie będzie nic na tych tarczach robił. Robert na pewno się przygotowuje w bardzo dobrym klubie, bo ja bardzo lubię Unique Fight Club. Z drugiej strony mój klub Puncher Wrocław uważam, że jest jednym z najlepszych kickbokserskich, w sensie pod kątem rzemiosła takiego początkowego w klubie, kickbokserskich klubów w Polsce. Cała plejada w ogóle najlepszych kickbokserów pochodzi z Punchera. Więc stary, nie boję się tego. Widzę po nim, że jest zmotywowany, że chce się napierdalać, że to jest gościu, który cię bardzo szanuje vis-a-vis, ale w klatce będzie wiedział, po co wychodzi. Więc to jest dla mnie duży test, do którego naprawdę, naprawdę mocno podchodziłem. No to moja waga też. Ja ważę najmniej w swoim życiu. Nie dlatego, że zbijałem wagę, tylko dlatego, że po prostu tak trenowałem i tak trzymałem się diety.
Dobrze, na sam koniec powiedziałeś, że on nie miał kul ze sobą. Powiedz mi, co jest twoją kulą u nogi?
Bitwy freestyle'owe, na które mnie zapraszasz. Moją kulą u nogi są burgery Pasibus!
A, patrz, specjalnie przygotowałem i mamy jeszcze ostatniego. O, prawo jazdy. <laughs> Dobra, kończymy. <laughs>
Ale zdjęcie zajebiste. Dobra.
Dobra, dzięki.
Jo, pozdro.